W dzisiejszym wydaniu raportu dnia funkcjonariusze roku wyróżnieni.
Strażnicy co miesiąc są oceniani, co miesiąc, co kwartał, co pół roku.
Wczoraj były pączki, dziś czas na ich spalenie.
Lepiej od razu, szybko, żeby się nie odkładało.
W niedzielę kolejny spacer dla fotografów.
W grudziądzkim ratuszu nagrodzono funkcjonariuszy, którzy przez miniony rok nienagannie wykonywali swoje obowiązki służbowe.
Strażnicy co miesiąc są oceniani, co miesiąc, co kwartał, co pół roku i co rok. Raz w roku, w miesiącu styczniu, w pierwszej połowie stycznia dokonujemy takiej oceny pracy strażników.
Komendanci co roku typują osoby, które zasłużyły na miano funkcjonariusza roku. Pod uwagę brane są różne aspekty.
Wyniki, które osiągają, zaangażowanie w pracę, absencja, to wszystko wpływa na ocenę.
Zawsze zwracam uwagę na pracę zawodową, tą naszą branżową, czyli gaszenie pożarów, ratowanie życia ludzkiego, plus jeszcze postawa życiowa też jest bardzo ważna.
Zapytaliśmy, czy wykonywany zawód zawsze był marzeniem, czy raczej przypadkiem. Nagrodzeni funkcjonariusze byli zaskoczeni, a jednocześnie szczęśliwi, że to właśnie oni zostali wytypowani na najlepszego pracownika.
Powiem szczerze, jestem bardzo zaskoczony. Nie spodziewałem się takiego tytułu. Miałem chęć zostać strażakiem, tym bardziej, że w rodzinie pojawiły się pierwsze osoby. Był to mój wujek, który był w Straży Ochotniczej i był to mój kuzyn, który już pracował w Straży Pożarnej.
Nie spodziewałem się, jestem miło zaskoczony, że przełożeni mnie wyróżnili. To bywało różnie z wyborem pracy. Akurat padło na Straż Miejską. W Straży Miejskiej pracuję od 7 lat. Pracuję jako w patrolu interwencyjno-patrolowym. Odbieramy interwencje od mieszkańców, patrolujemy miasto.
Pojawiła się również osoba, która odbiera nagrodę już po raz kolejny.
No już ten dziewiąty raz tutaj już jestem na tej sali, odbieram takie wyróżnienie. No zawsze są liczone wyniki, osiągnięcia, które się w danym roku zrobi, no i to wychodzi z tabelek.
Wszystkim funkcjonariuszom życzymy kolejnych sukcesów i dalszego tak ogromnego zaangażowania w pracę i bezpieczeństwo mieszkańców.
Pączki, pączki, wszędzie pączki. Tak było wczoraj, w tłusty czwartek. Dzisiaj jest piątek, dla niektórych pewnie też tłusty. My z kolei stawiamy na coś innego. Wczoraj było słodko, dziś będzie fit. Czas na spalenie tego, co się wczoraj zjadło. Sposobów jest bez liku. Można dla przykładu wyjść pobiegać.
Jak człowiek żyje aktywnie, no to tak jak po każdym czwartku, to i po tłustym czwartku można w piątek pójść pobiegać. Do czego wszystkich namawiam gorąco.
Bieganie bieganiem, grunt, żeby się w tym przypadku nie przetrenować.
To zależy od zaawansowania każdego z nas. Ci, którzy Dopiero zaczynają się w to bawić, no to wiadomo, no każdy musi dostosować do swoich możliwości, żeby to było a. zdrowe, b. Sprawiało nam przyjemność.
Za oknem bywa jeszcze zimowo, więc co niektórych wersja spalania na świeżym powietrzu może nieco zniechęcić. Spokojnie. Są jeszcze ćwiczenia w pomieszczeniu, na przykład można poskakać na trampolinie. Lub dla bardziej wytrwałych pójść i poskakać na przykład przez skrzynię.
Forma zajęć, którą prowadzimy, jest idealna do spalenia kalorii w szybkim tempie. Nie musimy się katować na bieżni, chodzić godzinę, tylko na przykład możemy to wykonać w 10, 15, 20 minut i będziemy mieli ten sam efekt. Ćwiczenia gimnastyczno-kondycyjno-siłowe, więc z obciążeniem ciała, ćwiczenia interwałowe, lekkoatletyczne oraz z ciężarkami czy z ciężarem sztangi również.
Sporą popularnością przy spalaniu pączków cieszą się również siłownie. Kiedyś kojarzyły się wyłącznie z miejscem dla mięśniaków. Dzisiaj to idealna forma aktywności fizycznej, bez względu na posturę.
Bieg na bieżni na przykład w szybkim tempie jest to około spalenie 600-800 kalorii. Tak samo sesje na przykład indoor walking, szybkie tempo albo zmienianie tempa na rowerku, to jest też około od 400 do 600 kalorii.
W tym przypadku za spalanie pączków lepiej zabrać się od razu.
Ja już wczoraj od razu na miejscu spalałam pączki, bo no wiadomo, lepiej od razu, szybko, żeby się nie odkładało, tak.
Na koniec, żeby tak nie było, że jesteśmy tylko fit i próbujemy przypodobać się Ani Lewandowskiej, powiemy o tych nieszczęsnych pączkach, ale w wersji lekko dietetycznej.
Można zrobić z mąki pełnoziarnistej, dzięki czemu mamy trochę więcej tych minerałów. Można zrobić z dżemu, nie z marmolady.
A wy jaką wersję wybierzecie? Zbliża się 49. Grudziądzki Spacer Fotograficzny. Uczestnicy, którzy wezmą w nim udział, dostaną niepowtarzalną szansę na zwiedzenie miejsca, o którym wie niewielu mieszkańców Grudziądza, czyli Fort Tarpno.
Udajemy się do Fortu Tarpno, który znajduje się no, właściwie na wylocie naszego miasta, niedaleko Cytadeli, natomiast jest dość dobrze ukryty i nie wszyscy też wiedzą, gdzie się znajduje.
Udział w spacerze jest bezpłatny, nie ma również wymagań sprzętowych czy też stopnia umiejętności w robieniu zdjęć.
Nie trzeba się zapisywać, wystarczy przyjść w niedzielę o godzinie 14. Spotykamy się, tak jak wspomniałem, przy ulicy Klonowej. No i stamtąd wyruszymy wspólnie razem do fortu.
Po wszystkim o godzinie 16 odbędzie się spotkanie podsumowujące w Marinie.
Spotykamy, żeby podsumować zdjęcia z naszego wcześniejszego spaceru. W styczniu spotkaliśmy się na Błoniach Nadwiślańskich i wyruszyliśmy w górę Wisły na ostrogi, które tam się znajdują. No i będziemy właśnie oglądać i omawiać zdjęcia z poprzedniego spaceru.
Spacer zaplanowano na najbliższą niedzielę 26 lutego, początek o godzinie 14.